Cześć, siemanko, witajcie w odcinku, w którym otworzymy sobie paczkę, która do mnie przyszła od kolegi. Z wymiany. Przyszło trochę do nas kart z kick-offa. Zobaczymy, co tu mamy. Super zapakowane. Jest to z innej perspektywy, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Niestety niżej. Mogę tylko kamerkę trochę obniżyć. O, może tak zróbmy. Zobaczymy, jak to będzie się prezentować. Czy lepiej będzie z góry, czy jednak z dołu. Dobra, mamy tutaj karty. Pięknie zapakowane. Chyba większość to jest kick-off, jak nie wszystko. Co my tu mamy? Mamy tak. Rosję, Hinteregger, Sommer, Embolo, Marshall, Wijnaldum, Gulasic, Eriksen, Kier, Kaderabek, Vertonghen i koszulka Hiszpanii. Mamy Casio i dwie karty. Aha. Torres, który jest w Barcelonie, i Jesus oraz Milner. I co my tu mamy? A tu jeszcze jakieś są te, patrzcie. Krystalki wpadły nam. Asenio, Fredericks i Topmaster De Ligt. Muszę sprawdzić, bo chyba mieliśmy limitkę dostać, ale jej nie widzę. Będę musiał to sprawdzić w wiadomościach. Po prostu. No co wam mogę powiedzieć? Ocencie, jak z tej perspektywy wygląda. Dajcie znać. Do usłyszenia, do zobaczenia. Trzymajcie się. I pamiętajcie o subku, łapce w górę, komentarzu oraz zapraszam was na grupę. Siemanko.